Witajcie moi kochani, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Troszeczkę się stresuję dzisiaj delikatnie, bo zobaczyłam przed chwilą, że mój telefon no nie nagrywa tak dobrze dźwięku jak dotąd. Nie wiem, może coś tam się w tych mikrofonach, w tych malutkich dziurkach, wiecie, w telefonach mamy takie maleńkie dziurki od mikrofonu, może coś tam się zapruszyło. Chociaż starałam się to wyczyścić, ale jeżeli będzie dźwięk troszeczkę słabszy, to właśnie dlatego, że coś tam się prawdopodobnie w tym głośniczku, w tych głośniczkach zapruszyło. Mam nadzieję jednak, że będzie dosyć dobry dźwięk. Staram się zawsze mówić głośno, dobitnie, żeby było wszystko wyraźnie słychać. Wprawne oko zobaczy, o czym dzisiaj będzie mowa. Tam już stoi pudełeczko pewnego zapachu Guerlaina. Więc będzie to kontynuacja na temat zapachu Après Longue Guerlaina, czyli kontynuacja, czyli o tym, o czym mówiłam ostatnio. Przedstawiałam Wam recenzję tego zapachu i mówiłam, że Guerlain ten wątek w tym zapachu Après Longue, czyli fiołki, takie dżdżyste, trochę pudrowe fiołki, rozwinął w innych zapachach bardziej współczesnych, między innymi w Insolence. Ja tutaj mam wersję EDT, tą starszą wersję, zdołałam ją jeszcze kupić, 100 ml. Ten statek kosmiczny, no nie wiem, czy Wam to się kojarzy ze statkiem kosmicznym, mnie absolutnie. Więc dzisiaj będę mówiła o tym, ale jeszcze też powrócę do wątku, kiedy to opowiadałam Wam o perfumach chłodzących na live'ie. Nie wiem, czy pewnie część z Was nawet nie zauważyła, że takowy live spontaniczny się wydarzył. Nagrałam live'a, gdzie opowiadałam o zapachach chłodnych, chłodzących i właśnie przypomniałam sobie podczas tego live'u, że takim świetnie chłodzącym zapachem była Omnia Paraiba od Bvlgari. Zapach, który stworzył Alberto Morillas bodajże w 2015 roku. No i właśnie udało mi się kupić taki chyba używany, znaczy używany, mocno używany testerek. Ale tutaj jest przynajmniej połowa płynu jest. Tak. To zapach, który miałam 3-4 lata temu, miałam go po prostu i znudził mi się troszeczkę po kilku latach używania i go sprzedałam chyba 2 lata temu, a teraz za nim zatęskniłam i jak dzisiaj go sobie przetestowałam kolejny raz po tych 2 latach, to pomyślałam sobie, kobieto, no dlaczego ty sprzedałaś ten zapach? Co ci odbiło? Przecież on jest świetny. No tak, jest świetny, jest wyróżniający się i zaraz Wam o nim opowiem. Ten turkus tutaj naprawdę poważnie chłodzi, odświeża i przywodzi na myśl jakieś wyspy karaibskie.
Na których to terenie nigdy nie byłam, ale tak mi się wydaje. Ale żeby było mało, to jeszcze dzisiaj opowiem Wam o zapachu, który wpadł dzisiaj w moje ręce przypadkiem, nie przypadkiem. Hermes L'Ombre de Merville z 2020 roku. To jest flanker oczywiście Eau de Merville. I to jest według mnie najbardziej męska wersja tego zapachu, chociaż wszystkie wody cudów, czyli tak, wody cudów Hermesa są tak naprawdę uniseksami, to jednakże ta wersja z mocno okrojonym składem jest najbardziej męska. Czy udana? Zaraz przekażę Wam opinię. No i jeszcze w moje ręce wpadł zapach, który kiedyś miałam w formie próbeczki. Jest to unikat, ale warto o nim powiedzieć, bo wyróżnia się na rynku zapachów gourmandowo-chlebowych, ciastowych. Jus de Peau Lutens. Także taka dzisiaj będzie mieszanina takich zapachów. Jeżeli ktoś się dziwi, że tutaj nie ma nowości, że nie opowiadam o nowościach na rynku, no to właśnie to jest taki kanał Perfumowy Orient Express. To jest kanał, na którym możecie posłuchać o starszych zapachach przede wszystkim i o niszy, a w drugiej kolejności o nowościach, ponieważ niezwykle silnie ugruntowane mam poglądy, że większość nowości od kilku lat to są bardzo słabe zapachy. Ja tak je odbieram i nie zaprzątają one za bardzo mojej głowy, ale od czasu do czasu również tutaj pojawia się jakaś nowość. No jeżeli się na to nie obrażacie, że ja tutaj opowiadam raczej o starszych zapachach, ale zawsze o dobrych zapachach, to zapraszam serdecznie do subskrybowania, do oglądania, do dzwoneczkowania. A tymczasem, moi kochani, łyczek herbatki z goździkami i cytryną i zaczynam opowieść. Ok, moi drodzy, to od czego zaczniemy? Może zaczniemy od tej Omni Paraiby, bo jest gorąco. Nie wiem jak w Polsce. W Polsce chyba też tak pogoda jest taka trochę w kratkę, że raz są ulewy, potem upały, tak mi się wydaje. Tutaj w Anglii jest gorąco i ten zapach, który właśnie stworzył Alberto Morillas, czyli taki enfant terrible świata perfumowego. Człowiek, który lubi łamać schematy, lubi wprowadzać trochę zamieszania, lubi eksperymenty, ale powiedziałabym, że one są pod taką lekką kontrolą. To znaczy jego zapachy w większości, mimo że są eksperymentalne, że są takim odświeżeniem, to jednak one raczej zwykle nie przekraczają granicy niszowości, która byłaby nienoszalna. Alberto Morillas robi zapachy ciekawe, intrygujące, inne, czasami szalone, ale one są noszalne w większości. Te, które poznałam w większości, 90% jego zapachów to absolutnie są zapachy do noszenia. No i co my tutaj mamy? Zaraz sobie otworzę, moi drodzy, moje notatki, jeśli chodzi o skład tych perfum, żeby tutaj nic nie pomylić, bo jest bardzo ciekawy to skład, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi tropikalne owoce i właśnie zapachy chłodne, które mają w sobie delikatny pierwiastek męski, ale on jest naprawdę taki bardzo tutaj zmysłowo wpleciony, to polecam Wam ten zapach marki, którą bardzo lubię, która jest według mnie niedoceniana. Te zapachy wcale nie są drogie i mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze raz powiem nazwę: Omnia Paraiba, marakuję, gorzką pomarańczę, passiflorę, gardenię, ziarno kakaowca, czyli kakao de facto, i wetiwerię. I to jest właśnie zapach, o którym mówiłam na tym ostatnim live'ie, kiedy przedstawiałam Wam moje ulubione, chłodzące zapachy na upały, że właśnie ten zapach ma naprawdę w sobie taką dawkę chłodu, takiego odurzającego, przeszywającego chłodu, takiego chłodnego wiatru, takiego wiatru też można powiedzieć z nadmorza, ale też może z jakiejś tropikalnej wyspy bardziej. Ale jest to bardzo przyjemny taki chłód, to jest taki przyjemny, chłodny wiatr. I ten zapach, jeżeli ktoś go poczuje na Was, czy jeżeli ktoś go ma w otoczeniu, to z całą pewnością większość osób zatrzyma się na chwilę, zauważy ten zapach, bo on rzeczywiście ma dość dużą projekcję i tworzy takie właśnie bardzo przyjemne, ale nie infantylne poczucie tych tropików, tego wiatru od morza i tych tropikalnych owoców. Passiflora, bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy składnik. Rzadko tak naprawdę w perfumach można spotkać passiflorę. Tu jest bardzo naturalna. Naprawdę, te owoce są takie właśnie jakby dopiero co przekrojone. Te soki tutaj płyną wartkim nurtem. No i mamy właśnie takie ciekawe połączenie tych kwaśnych, tropikalnych owoców i wetiwerii, czyli takiego składnika, który zwykle pojawia się w męskich perfumach, w męskich zapachach, zwłaszcza na lato. Ale ta wetiweria jest tutaj właśnie bardzo zmysłowo wpleciona, bo z kakałem, czyli troszeczkę ona jest taka troszeczkę dosłodzona. Nie jest to taki bardzo, ten akord wetiwerii nie jest on taki, jak to zwykle bywa, taki w męskich zapachach on bywa taki wręcz gorzkawy. To tutaj mamy właśnie dosłodzoną nutę wetiwerii. Jest bardzo ciekawie, bardzo intrygująco. Zapach jest taki, powiedziałabym, zaczepny.
Tak jak wiecie, że jak wieść niesie tym takim najbardziej seksownym zapachem mainstreamowym, no to od lat, od lat mówi się, że jest to Versace Crystal Noir. I jak nad tym się zastanawiałam, czy rzeczywiście tak jest i czy rzeczywiście to jest tak, że ten zapach podoba się mężczyznom, a z tego co wiem, to raczej się podoba, to właśnie tak kiedyś wpadłam na taki pomysł, że dlaczego właśnie ten zapach Versace Crystal Noir, a nie inny? Jest tyle zapachów innych, prawda? No właśnie, bo wydaje mi się, że Versace Crystal Noir przełamuje ten schemat tego, że zapach powinien być zawsze, kobiecy zapach powinien być choć troszeczkę słodki. Współczesne zapachy takie w większości są. Współczesny mainstream oferuje nam słodycz mdlącą, sztuczną, nudną. Ostatnio weszła pani, ostatnio wracałam z pracy, wiecie, jeszcze po nocy całej, byłam tak zmęczona. Jechałam o 7 rano autobusem, był upał, już było bardzo gorąco. Weszła pani, cały ten autobus zapełnił się ojejku, La Vie est Belle i to chyba jeszcze podróbką, bo to nie pachniało dobrze. I naprawdę to było tak mdlące, takie kiczowate. Ale już dobra, nie chcę narzekać na La Vie est Belle, bo będę zlinczowana przez wielbicielki, ale wracając do Versace Crystal Noir, dlaczego ten zapach tak się podoba mężczyznom? No właśnie dlatego, że przełamuje ten schemat, że zapach musi być słodki. Versace Crystal Noir jest właśnie taki niepokojąco pikantno, tropikalny, jednocześnie właśnie białokwiatowy, chłodny. I ten zapach też jest taki chłodny, jednocześnie ma tutaj tą tlącą się słodycz kakaowca i te tropikalne, intrygujące owoce. Także bardzo polecam. Omnia Paraiba naprawdę niesamowicie chłodzi i niesamowicie intryguje. I jest to przyjemny zapach. On naprawdę się wyróżnia. Dobrze, moi kochani. To teraz, żeby złamać ten schemat, że już nie będę się zachwycać, no to nie będę się zachwycać tym zapachem, chociaż ogólnie markę Hermes cenię i lubię tę serię Wód Cudów, chociaż powiem tak, że taki moment zachwytu to ja miałam kilka lat temu, ale w tej chwili nie mam żadnego flakonika, czyli tak ten zapach jakby, ja go lubię, ja go doceniam, ale ja go nie pokochałam niestety. Natomiast ogólnie znam większość flankerów Wód Cudów, natomiast ta woda cudów mnie zaskoczyła na in minus niestety. Może gdybym nie znała innych wersji, to bym stwierdziła, że to jest fajny zapach. Gdybym nie znała, wiecie, innych flankerów.
Ogólnie Woda Cudów to zapach bardzo aromatyczny, też taki chłodny, jednocześnie owocowy, jest dużo w nim cytrusów, jest dużo w nim iglaków, jest ambra, ale taka właśnie jakby chłodna ambra, w sensie taki powiew z nadmorza i te lasy takie wydmy polskie. W większości osób Woda Cudów kojarzy się z tym takim zapachem na wydmach, że mamy tutaj jednocześnie jakieś iglaki, jakieś drzewa, mamy ambrę słoną, jednocześnie dużo cytrusów, jednocześnie chłód, zmysłowość. Niektórzy uważają, że te zapachy są takie świąteczne, przypominają okres świąteczny, wiecie, te cytrusy, te choinki i tak dalej, wiadomo, o co chodzi. Natomiast one są naprawdę bardzo takie wyraziste, one są oryginalne, pełne przestrzeni, aromatyczne. Natomiast ten zapach, on ma tylko 3 składniki, tak podaje producent. Kadzidło, herbata i chyba pieprz. Kadzidło, herbata i coś jeszcze trzeciego. Zaskoczyło mnie to, że tak okrojony skład. No i ten zapach po prostu jest, przynajmniej na mojej skórze, moi kochani, bardzo płaski. Tak jak wody cudów zwykle są bardzo przestrzenne, to ten zapach jest po prostu taki jakby spłaszczony, tak jakby ogołocony z tego clou, tego ciekawego, aromatycznego, cytrusowo-iglakowego clou. Więc to jest zapach, który pachnie po prostu jak męskie perfumy, takie typowe, drogeryjne, męskie perfumy średniej jakości, bez zachwytu. Także ogólnie ja nie polecam, polecam inne wersje, ale no dobrze, poznałam ten flanker. Okej, to jak narzekamy, to ponarzekajmy dalej. <laughs> Serge Lutens, Jus de Peau, zapach kultowy, już wycofany, który miał pachnieć jak kromka ciepłego chleba. To zapach jęczmienno-mączno, no jęczmienny i mączny, tak go trzeba nazwać. I to miał być niby gourmand. Zaraz Wam przeczytam, jak bogaty ten zapach ma skład. W pewnym okresie, w pewnych latach, kilka lat temu on był kultowy. Dużo się o nim mówiło, bo w sumie nie było wiele na rynku takich zapachów. Obecnie mamy zapachy, które mają podobny vibe, czyli na przykład Like This, Etat Libre d'Orange, tylko tam mamy jakby ciasto dyniowe. Mamy też oczywiście Panettone, Milano Fragranze, genialny zapach, który pachnie jak babka, keks włoska, świąteczna. No i mamy jeszcze jeden zapach, który ja kocham i rekomenduję od dawna, czyli Manos Gerakinis. Ojejku, zawsze mam kłopot z nazwami, zwłaszcza jak tak późno nagrywam, moi kochani. Manos Gerakinis Immortal, tak nieśmiertelnik. Więc to są tego typu zapachy.
Ja te trzy, które przed chwilą wymieniłam, Like This, Immortal, Jude, przepraszam, Like This, Immortal i Panettone, polecam bardzo. Są bardzo ciekawe, piękne gourmandy, bardzo złożone, aromatyczne, cudowne, pełne imbiru, przypraw. Natomiast ten zapach, oczywiście on jest bardzo oryginalny. To jest taki najbardziej mączny zapach, no właśnie z jakiejś piekarni, cukierni. Ale wiecie, jesteśmy na zapleczu tej piekarni czy cukierni. No i właśnie, tutaj można poczuć wręcz jakieś drożdże, można poczuć rzeczywiście akord gorącej, chrupiącej skórki od chleba. Ale powiem Wam, że coś tutaj nie do końca wyszło w tym zapachu. Dla mnie on jest po prostu dosyć męczący i dosyć mdły. Niestety jest męczący, to znaczy jeżeli miałabym ocenić, czy twórca oddał zapach gorącej skórki od chleba, to tak, oddał. Plus jeszcze właśnie jakiś jęczmień, jakaś mąka, jakieś drożdże, ale on nie ewoluuje, on się nie zmienia, on jest płaski. Niestety coś jest tutaj w nim takiego mdłego, męczącego. Także jeżeli go nie znacie, to powiem, że nie straciliście bardzo wiele, ale skład zapowiadał bardzo dużo wrażeń perfumowych i już Wam czytam. Pszenica. Załóżmy okulary. Skończyłaś 50 lat i po prostu bez okularów ani rusz. Pszenica, mleko, lukrecja, kokos, kocanka, drzewo sandałowe, morela, przyprawy, nuty drzewne, osmantus i bursztyn. Zobaczcie, jak niezwykle bogaty skład. No i jak go porównam chociażby z moim ukochanym zapachem Manos Gerakinis Immortal czy z Panettone, to naprawdę niestety powiem, że tamte zapachy są porywające, są tak ciekawe, gourmandy. A ten zapach, mimo takiego pięknego, bogatego składu, jest dosyć płaski i mdły. Nie polecam w sumie, jako pomysł jest ciekawy, ale tak na co dzień niestety po godzinie już można być zmęczonym tym zapachem, niestety. No dobrze, ponarzekałam troszeczkę, to teraz przejdźmy do tego, co bardzo mi się podoba. Oprócz zapachu Omnia Paraiba, to będzie oczywiście Insolence Guerlain EDT, stara wersja. Statek kosmiczny z logo Guerlaina. Czy to widać? Widać.
Udało mi się nabyć 100 ml w bardzo dobrej cenie. Kiedyś Wam mówiłam, że mam tutaj w miasteczku obok ludzi, którzy przed pandemią mieli perfumerię, małą prywatną perfumerię i później w pandemii ją niestety zamknęli. I teraz prowadzą sklep z ubraniami, ale na zapleczu wciąż mają perfumy i czasami udaje mi się tam wejść z panią, bo to małżeństwo prowadzi ten sklep i pan jest nie do końca miły, taki troszeczkę gburowaty, natomiast pani jest bardzo miła i jak jest pani, to ja sobie czasami tam wchodzę i właśnie kupiłam te wszystkie rzeczy u niej na zapleczu w bardzo dobrych cenach, no bo wiadomo, że te perfumy tam już stoją w tych pudłach tak długo, więc wszystko to kupiłam u tej pani. No i moi drodzy, właśnie mówiłam ostatnio a propos recenzji L'Après Longue, zapachu bardzo, bardzo starego, z dawnych lat, że jest to zapach uważany za genialny, ponadczasowy, piękny pudrowiec, zapach, który miał być emanacją powietrza po deszczu, kwiatów w takim pięknym jakby ogrodzie. Taka jest tutaj w tym zapachu taka nostalgia, dżdżystość, pudrowość, ale mało słodyczy. Zdecydowanie. I tutaj właśnie współcześnie Guerlain rozwinął ten wątek w tym pięknym zapachu. Wersja EDT, jeszcze raz powiem, dlatego że te wersje się różnią. EDP, EDT. To jest pierwotna wersja, z tego co doczytałam. Stworzył ją Maurice Rosel, też świetny perfumiarz, który swego czasu działał na rzecz Guerlaina. Potem to się zmieniło i później nadwornym perfumiarzem był Thierry Wasser, a teraz to znowu się zmienia. No dobrze, ale będziemy mówić o tym zapachu. No gdzie ja go mam? Momencik, bo dzisiaj jestem spsikana, wiecie, wszędzie jest coś innego, na każdym fragmencie ciała. <laughs> Okej, tu jest Omnia Paraiba. Okej. Jeszcze raz. I to jest tak, że ja robię do tego zapachu drugie bądź trzecie podejście. I powiem tak, nie byłam do niego przekonana kiedyś. Troszeczkę był dla mnie męczący, aczkolwiek nie pamiętam już, którą wersję miałam, pewnie EDP. Ta wersja jest uważana za lepszą, za ciekawszą, bardziej bogatą, piękniej pracującą na skórze. Więc wróciłam sobie do tej wersji. I kiedyś ten zapach był dla mnie męczący poprzez nutę fiołka, za którą nie przepadam. Ale wiecie, mijają lata i ja się przekonuję do nuty fiołka. Nie w każdym wydaniu fiołek mi się podoba. Nie za bardzo lubię fiołek w wydaniu takim męskawym. A zdarza się, że tak właśnie zapachy z fiołkiem pachną mi tak męskawo, męcząco. To jednak ten zapach mnie przekonał do nuty fiołka, że ona potrafi być bardzo subtelna, taka właśnie romantyczna, nostalgiczna, taka pudrowa i tak można się w tych zapachach można się tak, wiecie, zanurzyć i tak zatracić, że mamy tutaj taki swój świat, takie swoje akwarium, że tak powiem.
Dlatego pomyślałam, że kupię sobie ten zapach i zrobię jeszcze jedno podejście, tym bardziej, że już jest unikatem ta wersja EDT, z tego co wiem. Chociaż tutaj też mam, nie do końca mam wiedzę, bo to się tak dużo zmienia, dużo się zmienia po prostu na rynku, że Guerlain też przywraca zapachy znowu. Tak było z Instant Magic, tak samo było z Shalimar Initial, że wycofano, potem je przywrócono i tutaj nie mam pewności, czy EDT jest wciąż na rynku. Nie mam pewności. Wydaje mi się, że jeszcze można kupić. No dobrze, przejdźmy do składu, bo jest bardzo ciekawy. Co my tutaj mamy? Już Wam przeczytam, moi kochani, jak się otworzy. Dobrze. Tak. Co my mamy w tym zapachu, moi drodzy? Czerwone jagody, czyli ja podejrzewam, że to są żurawiny, ale jest podane czerwona jagoda, malina, bergamotka, cytryna. Więc mamy owoce kwaśne, cierpkie i to bardzo wyraźnie tutaj czuć. Ten początek jest taki musujący. On jest taki, jak lubię właśnie przy zapachach owocowych. Uwielbiam właśnie, kiedy te owoce takie kwaśne są podane w taki musujący, winny lub szampański sposób. I tutaj mamy takie niesamowite musowanie. Uwielbiam to. Jest gęsto, jest właśnie tak, wiecie, jakbyśmy pili szampana. Jest intensywnie, jest tak właśnie intrygująco, po prostu intrygująco. Troszeczkę jak w Haute Couture Givenchy. Tam też jest właśnie ta nuta maliny z ambrą, z pieprzem. To jest takie fajnie pikantne, musujące, super. Potem mamy fiołek, różę i kwiat pomarańczy. Natomiast w bazie mamy irys, fasolę tonka, żywicę, piżmo i drzewo sandałowe, więc mamy takie ciepłe podbicie sandałowo-tonkowe, żywiczne. No cóż, zapach jest świetnie skomponowany. Naprawdę. Czuć tutaj ten kunszt marki Guerlain, to zdecydowanie czuć ten kunszt i tak jak tutaj ten zapach jest taki oniryczny, jest bardzo podobny, ale ten zapach jest taki właśnie lekko vintage, jest oniryczny, dżdżysty i taki jakbyśmy go wąchali za jakieś kotary, za jakieś szyby. On jest taki gdzieś taki troszeczkę w sepi, jakby to, tak jak go odbieram, że jest jakaś taka, pomiędzy mną a nim jest jakaś taka jeszcze zasłona. Może to jest ta zasłona czasu, że on jest właśnie taki, że to jest kompozycja no retro, mocno retro, ale piękna, ponadczasowa i bardzo ujmująca. To tutaj właśnie dodano więcej życia.
Chociaż oczywiście klimat tego zapachu bardzo mi się podoba, żeby nie było. Ja lubię takie klimaty, takie nostalgiczne, takie oniryczne, ale tutaj, ponieważ jest to zapach współczesny, miał się podobać współczesnym kobietom, dodano właśnie tego musowania, dodano tutaj tej pudrowości, ale też takiego dynamizmu. Ten zapach ma w sobie taki dynamizm w postaci tego musowania, czegoś takiego szampańskiego, cierpkiego, ciekawego. Jednocześnie jest to taka przebogata kompozycja, tak wiecie, pięknie skomponowana, przebogata. Czuć, że ten zapach ma głębię, ma te swoje warstwy. Jest taki spójny, jest to spójna wizja. Dla mnie, tak mówiłam kiedyś, zapachy tego typu, fiołkowe, one są, widzę, że nie tylko ja tak myślę. Czytałam dzisiaj recenzję na Fragrantice, kilka recenzji i ludzie myślą podobnie jak ja, że w tym fiołku szminkowo-pudrowym, w tej nucie fiołka jest coś teatralnego, jest coś takiego glamour, jest coś takiego, wiecie, takiego dla aktorki, dla artystki. W tym zapachu mogłaby wyjść na scenę teatralną artystka i po prostu, wiecie, grać swoją rolę femme fatale, bo on jest taki gęsty, musujący, odświętny, luksusowy, jednocześnie właśnie ta nuta fiołka, która zwykle kojarzy się z dawnymi szminkami, pudrami. Ona jest taka właśnie teatralna, taka, że można wykreować swoją postać dzięki temu zapachowi. Naprawdę można, kobieta odziana w ten zapach może wykreować swoją postać jako taką silną, zawadiacką, mroczną femme fatale, tak? Naprawdę ten zapach tworzy taki niecodzienny klimat, jest przebogaty. I tutaj mamy właśnie tą starą, dobrą szkołę Guerlaina, że zapachy współczesne są moim zdaniem cały czas komponowane według takich tradycyjnych formuł, jak zapach powinien być skomponowany, czyli że powinien być właśnie taki z dużą głębią, gęsty, wykonany z bardzo luksusowych składników, dobrej jakości, no luksus. Oczywiście my nie wiemy do końca, co tam jest w środku, bo perfumiarze trzymają to w tajemnicy, ale jest brzmienie, jakby był wykonany z bardzo luksusowych, wysokiej jakości składników. Guerlain się tym szczyci, że właśnie ma najwyższej jakości składniki. Ja w to wierzę, ja to czuję. Natomiast właśnie ten zapach może być signature scent, a jeśli nie, bo na przykład ktoś mi powie, że zmęczy go pudrowość tego zapachu, jego intensywność, bo on jest mocny, on jest bardzo mocny, on może nawet powodować bóle głowy. Ja absolutnie tego nie czuję, ale myślę, że może powodować bóle głowy. Jeśli ktoś jest wrażliwy, to tutaj ten zapach może być dla niego nawet zbyt mocny. Natomiast To może być zapach, dzięki któremu wykreujemy swoją postać, tak? Jeżeli oczywiście ktoś lubi pudrowe akordy i lubi fiołka, to jak najbardziej. To jest zapach taki, wiecie, może być to zapach na całe życie. A jeśli ktoś lubi fiołka, nuty fiołka, ale wolałby taki zapach bardziej taki subtelny, oniryczny, gdzie mamy taki stary, dżdżysty ogród po deszczu, to polecam ten zapach. A tak naprawdę polecam oczywiście oba, bo są po prostu świetne, są ponadczasowe, są naprawdę przepiękne. Moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia już niedługo. Pa, pa.